Siemka. Kostka Rubika to chyba najpopularniejsza zabawka na całym świecie. Każdy o niej słyszał, dlatego wypadałoby dowiedzieć się o niej kilku ciekawostek. Więc w tym filmiku na prośbę mojego widza przedstawiam wam dziesięć ciekawostek o kostce Rubika. Oczywiście jeśli macie jakieś propozycje na tematy następnych filmików, to piszcie w komentarzach, a teraz lecimy. Erno Rubik w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku wymyślił kostkę po to, by pomóc studentom w zrozumieniu przestrzeni. Z pozoru łatwe zadanie polegające na ułożeniu pomieszanych kolorów kostki okazało się dla wielu osób niewykonalne. Samemu autorowi ułożenie jego pierwszej kostki zajęło miesiąc. Do ułożenia klasycznej kostki Rubika trzy na trzy jest możliwych czterdzieści trzy tryliony kombinacji. Gdyby każdemu człowiekowi na ziemi, niezależnie od rasy, wyznania, wieku czy płci, dać dzisiaj do ręki kostkę i każdy z tych sześciu miliardów ludzi wykonywałby przypadkowe obroty kostką w średnim tempie jednego obrotu na sekundę, to średnio co dwieście dwadzieścia dziewięć lat jedna kostka byłaby ułożona. Na oficjalnych zawodach możemy zobaczyć szeroki wachlarz kostek Rubika, różne rozmiary, kształty oraz kolory. Tu widzicie coś dla naprawdę cierpliwych i delikatnych osób. Jest to najmniejsza w pełni funkcjonalna kostka Rubika, jaką kiedykolwiek wyprodukowano. Mierzy ona sześć milimetrów. Powstała kostka Rubika, którą mogą układać niewidomi. Na jej poszczególnych elementach znajdują się różne wypustki i wzory, które można odróżnić w dotyku. Największa kostka Rubika na świecie waży sto kilogramów i jest dwadzieścia tysięcy razy większa od oryginału. Mężczyzna, który ją skonstruował, liczy, że jego dzieło trafi do Księgi Rekordów Guinnessa. Touch Cube. Pierwsza na świecie dotykowa kostka Rubika, czyli połączenie tradycji z nowoczesną technologią w najlepszym wydaniu. Jest ona w pełni funkcjonalną łamigłówką, w której naklejki zostały zastąpione przez kolorowe świecące panele dotykowe. Kostka X-Cube. Posiada ona pięćdziesiąt dwa ruchome części, sto dwa naklejki z kolorami i sto dwadzieścia pięć decylionów możliwych kombinacji. To dwa kwadryliony więcej niż w oryginalnej kostce Rubika. Najdroższa kostka Rubika na świecie kosztuje aż dwa i pół miliona dolarów. Kostka ta zawiera sto osiemdziesiąt pięć białych diamentów i szafirów. W finale Doylestown dwa tysiące piętnaście Colin Burns ustanowił nowy rekord świata w ułożeniu kostki Rubika. Zajęło mu to tylko pięć i dwadzieścia pięć setnych sekundy. To tyle na dziś. Tradycyjnie, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a chcesz więcej takich filmików, to zostaw łapkę i suba. Do usłyszenia, cześć!